dziewiątego kwietnia tysiąc dziewięćset czterdziestego roku. Pod kryptonimem Operacja Weserübung nazistowskie Niemcy dokonują inwazji na Danię i Norwegię. Ze strategicznego punktu widzenia Dania ma dla Niemiec znaczenie jako obszar przejściowy dla operacji w Norwegii. W Norwegii Niemcy starają się zabezpieczyć bazy morskie do wykorzystania przeciwko flocie brytyjskiej na Morzu Północnym oraz zagwarantować dostawy rudy żelaza z neutralnej Szwecji, od której nazistowskie Niemcy są zależne. Podczas gdy inwazja na Danię trwa mniej niż sześć godzin i jest najkrótszą kampanią wojskową przeprowadzoną przez Niemców podczas wojny, Norwegia poddaje się Niemcom dopiero po dwóch miesiącach, dziesiątego czerwca tysiąc dziewięćset czterdziestego roku. Podczas niemieckiej okupacji Norwegii Gestapo, nazistowska tajna policja, odgrywa kluczową rolę w utrzymaniu kontroli i terroryzowaniu lokalnej ludności. Spośród Norwegów, którzy popierają norweską skrajnie prawicową partię polityczną Nasjonal Samling, stosunkowo niewielu jest aktywnymi kolaborantami. Najbardziej znanym z nich jest człowiek, który przewodzi grupie informatorów infiltrujących norweski ruch oporu, dzięki czemu udało mu się schwytać i zamordować wielu jego członków. Nazywa się Henry Rinnan. Henry Oliver Rinnan, jedno z ośmiorga dzieci szewca, urodził się czternastego maja tysiąc dziewięćset piętnastego roku w norweskim mieście Levanger. Chociaż jego rodzina była biedna, a czasy były ciężkie w latach dwudziestych i trzydziestych ubiegłego wieku, w domu Rinnanów zawsze było jedzenie na stole, ponieważ dziadkowie Henry'ego z obu stron mieli gospodarstwa rolne. W szkole Rinnan uzyskiwał nieco ponadprzeciętne oceny, a koledzy z klasy wspominali później, że nie było o nim nic negatywnego do powiedzenia i był lubianym chłopakiem. Nawet nauczyciele Rinnana nie pamiętali, by kiedykolwiek źle zachowywał się w szkole. Początkowo Rinnan pracował w sklepie sportowym swojego kuzyna, dopóki nie sprzedał pary rękawic i nie włożył pieniędzy do własnej kieszeni, co zostało odkryte, gdy klient wrócił i chciał wymienić rękawice. Rinnan został zwolniony tego samego dnia. On i jego żona Klara, z którą ostatecznie miał troje dzieci, skończyli na zasiłku i nie pozwolono im zatrzymać żadnych mebli poza łóżkiem. Następnie Rinnan został zatrudniony jako sprzedawca samochodów w Trondheim. A kiedy Klara była w klinice rodząc ich pierwsze dziecko, syna Ruara, Rinnan wyjechał w podróż z inną kobietą i wrócił dopiero po dwóch tygodniach. Tym razem również został zwolniony za niedotrzymywanie terminów, a następnie przez jakiś czas pracował jako kierowca ciężarówki.
Chociaż Henry Rinnan był niezwykle niski jak na norweskiego mężczyznę, sto pięćdziesiąt dziewięć centymetrów, był opisywany jako pewny siebie, próżny i czarujący. Druga wojna światowa rozpoczęła się pierwszego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku wraz z niemiecką inwazją na Polskę. Podczas wojny zimowej, która toczyła się między trzydziestego listopada tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku a trzynastego marca tysiąc dziewięćset czterdziestego roku, Rinnan próbował zaciągnąć się do Finów, aby walczyć przeciwko Związkowi Radzieckiemu, ale został odrzucony z powodu słabej budowy ciała, ponieważ armia odrzucała ludzi z protezami, a Rinnan miał protezy w górnej części jamy ustnej. Niemiecka inwazja na Norwegię rozpoczęła się dziewiątego kwietnia tysiąc dziewięćset czterdziestego roku, a dwa miesiące później, dziesiątego czerwca, Norwegia padła łupem Niemiec. Podczas inwazji Rinnan prowadził ciężarówkę dla norweskiej armii. Po inwazji pojawił się różnorodny zakres działań ruchu oporu, w tym zarówno zorganizowane grupy, jak i spontaniczne wysiłki cywilów. Jedną z najbardziej znanych organizacji był Milorg, wojskowy oddział norweskiego ruchu oporu, który koordynował zbrojny opór i operacje sabotażowe. Działania Milorga obejmowały gromadzenie danych wywiadowczych i przemyt zaopatrzenia, a także prowadzenie działań partyzanckich i wykonywanie ukierunkowanych misji sabotażowych przeciwko niemieckiej infrastrukturze. Wysiłki cywilne również odegrały znaczącą rolę, angażując się w opór bez użycia przemocy, taki jak rozpowszechnianie podziemnych gazet, organizowanie strajków i utrzymywanie komunikacji z emigracyjnym rządem norweskim w Londynie. Norweski ruch oporu ściśle współpracował z brytyjskim Zarządem Operacji Specjalnych S O E, organizacją, która wspierała lokalne ruchy oporu i pomagała im prowadzić szpiegowstwo i sabotaż przeciwko państwom osi. Godne uwagi operacje obejmowały sabotaż ciężkiej wody w fabryce Vemork, który utrudnił niemieckie wysiłki na rzecz opracowania broni jądrowej. Ruch oporu pomagał również w ucieczce Żydów i innych prześladowanych osób z Norwegii do neutralnej Szwecji. Pomimo poważnych represji, w tym aresztowań, tortur i egzekucji dokonywanych przez Gestapo, norweski ruch oporu pozostał odporny. Ich wysiłki znacząco zakłóciły niemieckie operacje, przyczyniły się do alianckiego wywiadu i wzmocniły morale narodowe, ostatecznie odgrywając istotną rolę w wyzwoleniu Norwegii. Henry Rinnan zdecydował się jednak walczyć dla Niemców i według jego późniejszych zeznań został zwerbowany przez Gestapo, nazistowską tajną policję, w czerwcu tysiąc dziewięćset czterdziestego roku.
Do końca tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku pracował głównie sam jako agent. Jesienią tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku przeniknął do lewicowego ruchu oporu w Trondheim pod pseudonimem Fiskvik. Aresztowano od pięćdziesięciu do sześćdziesięciu osób. W styczniu tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku Henry Rinnan zwerbował trzech agentów do swoich operacji. Początkowo członkowie jednostki Rinnana zajmowali się jedynie wywiadem i infiltracją. Grupa, która później składała się z około pięćdziesięciu do sześćdziesięciu norweskich informatorów, była znana jako Sonderabteilung Lola, co oznaczało jednostkę specjalną Lola, lub po wojnie jako gang Rinnana, ponieważ wszyscy pracowali dla Henry'ego Rinnana. Rinnan ściśle współpracował z niemiecką policją bezpieczeństwa w Trondheim, gdzie jego głównymi kontaktami byli niemieccy oficerowie Walter Gemmecke i Gerhard Flesch, dowódca służby bezpieczeństwa i policji bezpieczeństwa w Trondheim. Mówi się, że Rinnan był pod wielkim wrażeniem Flescha, zarówno jako wysokiego, przystojnego mężczyzny w świetnym mundurze, jak i władzy, jaką miał do decydowania o życiu i śmierci w swoim okręgu. Flesch zwykle słuchał rad Rinnana, gdy Gestapo planowało operację i podobno osobiście torturował więźniów w obecności Rinnana. Grupa Rinnana nie była formalnie częścią wywiadu partii nazistowskiej S D aż do tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku, kiedy to Rinnan otrzymał oficjalne stanowisko w strukturach okupacyjnych. Wcześniej donosił na ludzi z ruchu oporu Fleschowi i Gemmecke, przez co osoby te były aresztowane, torturowane i prawdopodobnie zabijane lub umieszczane w obozach koncentracyjnych. Jednak od tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku ich działalność została rozszerzona o tortury, morderstwa i działania wojskowe. Od września tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku grupa miała bazę przy Jonsvannsveien czterdzieści sześć w Trondheim, która po wojnie stała się znana jako klasztor bandy. Baza ta była wyposażona w cele i izby tortur w piwnicy, gdzie kilka osób zginęło w wyniku tortur. Członkowie Sonderabteilung Lola infiltrowali ruch oporu, angażując ludzi w rozmowy w autobusach, pociągach, kawiarniach i innych miejscach publicznych, zachęcając ich do mówienia o swoim stosunku do nazistowskiej okupacji. Po zidentyfikowaniu osób, które ich zdaniem należały do ruchu oporu, agenci Rinnana pracowali nad zbudowaniem zaufania i przeniknięciem do ich sieci. Gang Rinnana utworzył fałszywe grupy ruchu oporu, których członkowie wierzyli, że pracują dla prawej strony, podczas gdy w rzeczywistości grupy te były kontrolowane przez Rinnana, który pracował dla Niemców. Tego rodzaju operacje infiltracyjne, mające na celu przyspieszenie działań, a następnie aresztowanie podejrzanych, nazywano działalnością prowokacyjną. Rinnan nazwał to nawet grą w sektorze negatywnym.
Rinnan działał bezkarnie i prawie bez ingerencji ze strony swoich niemieckich przełożonych, często stosując morderstwa i tortury jako sankcjonowane środki. Szacuje się, że w wyniku tych działań torturowano kilkaset osób i zamordowano ponad osiemdziesiąt z nich. Wewnętrznie Henry Rinnan również utrzymywał ścisły porządek, a gdy zasady były łamane, sam Rinnan działał jako sędzia i kat. Kiedy dowiedział się, że jego informatorka Kitty Grande zakochała się w bojowniku ruchu oporu, zorganizował jej aresztowanie przez Policję Bezpieczeństwa w grudniu tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku i wysłanie do obozu koncentracyjnego Grini. Próby zlikwidowania Rinnana, który używał różnych pseudonimów, były podejmowane kilkakrotnie, ale żadna z nich się nie powiodła. Gang Rinnana nie był znany zdecydowanej większości Norwegów, w tym członkom partii Nasjonal Samling, aż do czasów powojennych. W kwietniu tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku, niecałe dwa tygodnie przed wyzwoleniem, Henry Rinnan zabił dwóch członków gangu, Marię Arentz i Bjørna Bjørneboe. Powodem było to, że Rinnan był zainteresowany Arentz, która jednak zaręczyła się z Bjørneboe, a kiedy dowiedział się, że planują uciec do Szwecji, aby od niego uciec, Rinnan kazał ich zabić. Po kapitulacji Niemiec w maju tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku Rinnan dokonał desperackiej ucieczki z pomocnikami i zakładnikami. Jego ludzie założyli mundury niemieckich żołnierzy pod odzież wierzchnią, aby móc mieszać się z żołnierzami, którzy mieli zostać odesłani do domu do Niemiec. Jednak piętnastego maja zostali znalezieni przez norweską policję i aresztowani. Teczka Rinnana zawierała ogromną ilość pieniędzy i pistolet rzeźniczy. Ówczesna dziewczyna Rinnana, która nigdy nie była członkiem gangu ani aktywnym agentem, dokonała aborcji w więzieniu i nie chciała mieć z nim nic wspólnego. W Wigilię tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku Rinnan uciekł z więzienia, rzekomo z zamiarem ucieczki do Związku Radzieckiego i pracy dla radzieckiego wywiadu, ale został złapany po około półtorej godziny, kiedy na próżno szukał schronienia u znanego komunisty w Trondheim. Ponieważ Rinnan bał się spotkać z ludźmi na zewnątrz hotelu Mission, gdy został przeniesiony do tamtejszego więzienia i odmówił wysiadania z samochodu, strażnicy musieli go wyciągnąć. Chociaż było to wcześnie rano, zebrało się wielu widzów, a jeden z nich przemknął się pod kordonem policji i uderzył Rinnana w twarz przy wielkim dopingu obecnych. Potem jednak było jeszcze gorzej. Podczas pobytu w więzieniu Rinnan był wielokrotnie bity i maltretowany, a na pierwsze przesłuchania stawił się z opuchniętą twarzą. Był również poddawany pozorowanym egzekucjom.
W pierwszym roku pokoju policja do spraw zdrady w Trondheim zbadała dwa tysiące trzysta dziewięćdziesiąt cztery sprawy dotyczące zdrady i zbrodni wojennych, a zdecydowana większość z nich była związana z gangiem Rinnana. Uważa się, że Sonderabteilung Lola była odpowiedzialna za śmierć osiemdziesięciu trzech osób i co najmniej tysiąca przypadków ciężkich tortur, a grupa przyczyniła się do wysłania około tysiąca Norwegów do niemieckich obozów koncentracyjnych. Sam Rinnan ściśle współpracował z państwową policją zdrady, wskazując byłych niemieckich członków Gestapo, którzy ukrywali się wśród żołnierzy Wehrmachtu. Kilkakrotnie przepuszczał ich, także przez kilka minut myśleli, że są na drodze do wolności, zanim ich zawrócił. dwudziestego września tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego roku dwunastu członków Sonderabteilung Lola zostało skazanych na śmierć. Jednym z nich był Henry Rinnan, który został między innymi skazany za trzynaście morderstw, ale rzeczywista liczba mogła być wyższa. Egzekucja odbyła się pierwszego lutego tysiąc dziewięćset czterdziestego siódmego roku. Trzydziestojednoletni Rinnan został wyprowadzony z celi w twierdzy Kristiansten w Trondheim, a strażnik zawiązał mu oczy i wyprowadził na zewnątrz, gdzie został przywiązany do słupa. Rinnan nie okazywał żadnych emocji. Następnie o czwartej pięć pluton egzekucyjny strzelił Rinnanowi w skroń z bliskiej odległości. Następnie został skremowany, a urna z prochami Rinnana została umieszczona w nieoznaczonym grobie. Żona Rinnana Klara spotkała się z nim w więzieniu tuż przed jego egzekucją, wyłącznie dlatego, że kapelan więzienny ją do tego namówił. Została aresztowana pierwszego maja tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku, ale zwolniono ją trzydziestego lipca z obowiązkiem zgłaszania się na policję trzy razy w tygodniu. Do czerwca tysiąc dziewięćset czterdziestego siódmego roku przyjęła swoje panieńskie nazwisko Baglemo i przeniosła się do Lillehammer, gdzie nikt jej nie rozpoznał. Tutaj ponownie wyszła za mąż, przeprowadziła się do Nittedal i urodziła syna, podczas gdy trójka jej dzieci z Rinnanem musiała pozostać w Trondheim i żyć z konsekwencjami działań ojca. Zapytana, dlaczego nie zabrała ich ze sobą, odpowiedziała: sama miałam już więcej niż wystarczająco. Syn Rinnana Roar, który zmienił nazwisko na Roar Baglemo, był prześladowany za działania ojca. Dorastał z babcią, a później przeniósł się do Szwecji. Po Henrym Rinnanie nie było wylanych żadnych łez. Dziękujemy za oglądanie kanału World History. Pamiętaj, aby polubić i zasubskrybować oraz kliknąć dzwoneczek, aby nie przegapić naszych kolejnych odcinków. Dziękujemy i do zobaczenia następnym razem na kanale.